Siemano, witam w kolejnej wojence. Jak widzicie, to nie jest moje nagranie, ale to jest nagranie Basi, które mi użyczyła. Link macie w opisie do jej kanału. Czemu nie moje? Jakbyście zobaczyli, jak mnie cięło, to znaczy jak... Nie cięło. Zatrzymywał mi się obraz, tak jak już widzieliście chyba w dwóch, trzech wojnach, że no nie było można tego praktycznie fajnie obejrzeć. A tutaj wojna jedyna. Mogłem wrzucić też swoją wojnę, bo tam miałem fajne PW. <laughs> Pozdrawiam wszystkich. Labura nie chce mi dać chwanga. No, nawet na jeden dzień. Widzicie, jakie chamstwo. A no, tutaj widzicie, jak wojenka może wyglądać. Powiem tak. Ona wygląda bardzo dobrze. Ale wydaje mi się, że Ebola robi to bardziej taktycznie i każe Mojito siebie atakować, więc kto jest w grupie, wygrywa. Może na początku na razie się udało Mojito rozbroić ich grupkę. Fajnie. Bo ja jestem, jak wiecie, za nimi, bo królestwo królestwo zobowiązuje, tak? Jeśli bym był z Giną, bym miał problem, bo bym albo wybrał jednych, albo drugich. No sorry, Ebola. <laughs> Jakbyście byli w Shinso, miałbym dylemat. No ale jak widać, tutaj można naprawdę spoko się pobawić, bo patrzcie, że to jest finał po pierwsze. Czyli dwie najlepsze gildie, jakie wzięły udział w turnieju, mogą wygrać. Finał jest na tyle żwawy, że jak widzicie, te wyniki jakoś można, każdy każdego może podgonić tak naprawdę. Może na początku to tak nie wyglądało kolorowo, ale tutaj jak widzicie, Ebola już wstała i zrobiła dosłownie normalny trik z biciem w grupie, czyli skille idą na boki, dystansowe idą na boki, te takie małe, obszerne idą w środek, tak jak teraz Sura BM zrobiła, więc to no czysta taktyka. Myślę, że oni już sobie to przygotowali dawno, dawno temu. <laughs> No a tutaj Mojito na razie jest skazane na to, żeby atakować. Chociaż ja myślę, że jakby przestali atakować i cofnęli się kawałek dalej, też zrobili swoją grupę. Ktoś wreszcie musiałby się ruszyć. Myślę, że z Eboli by nie wytrzymali i ruszyli na nich. I to Ebola by miała większy problem, żeby się dostać do środka i żeby zabić wszystkich naraz. Ja wiem, ja już widziałem trochę na forum, jak się wygląda teraz dyskusja. Nie wiem kogo, nie kojarzę ników na forum, naprawdę. Większość może kojarzę, tak wiecie, 3/4. Ale zaczęła się wojna na forum o to, kto użył więcej błogo.
Naprawdę. Jakby tu były statystyki, to bym wam je pięknie pokazał. I by było naprawdę mega zobaczyć, jak wygląda w ogóle motyw z statystykami, kto użył ile błogo, kto użył ile pomocy, ataków smoka, kto użył ile rosek, potów, wód 100% czy jakichś tam innych rzeczy. Bo to by było naprawdę zabawne. Ja myślę, że GF ma takie statystyki i tylko się zastanawia, no, ci wydali tyle, ci tyle. Można robić więcej takich wojen. No tutaj widzicie, że ktoś się z eboli wyrwał na bok. Powiem tak, jak sami widzicie, na każdej wojnie można zobaczyć masę białych flag. Ja się zastanawiam, skąd oni je biorą. Jak na rynku nie jest ich wcale tak dużo. Gracze mają tam, nie wiem, chyba 20-30 flag w ciągu całej gry na jedną postać, tam chyba do 70 poziomu. Więc jeśli ekspią te postacie dla samych zmianek czy dodań, chociaż w ich wypadku bardzo wątpię, no to można naprawdę sporo zarobić, bo takie flagi są co nieco warte. No to widzicie cały czas jakiś wupek lata na fladze z Mojito. Znowu. Rozpro i znikamy. Dokładnie. <laughs> No można i tak. Pozdrawiam w ogóle wszystkich z Eboli, z Mojito. No wynik na razie widzicie, że nie powala, ale mamy jeszcze chwilę czasu. Może Mojito odrobi? Kto wie. Chociaż nie zdradzę, sami zobaczycie. To by było na tyle praktycznie w tym odcinku. Tak skończył Samos. Tak też Samos wygląda. No, ale kulturę mogłaby się przydać, panowie. Z Eboli. <laughs> No nic, do zobaczenia, do następnych wojenek. Pa, pa.